Witam wszystkich na kanale lebiodagamer w 35. odcinku z gry Supermarket Simulator. Cel na dzisiaj: uzbierać na licencję w końcu, bo ostatnio, jak już zapewne pamiętacie, kupiliśmy rozbudowę magazynu, rachunki są opłacone. Wszystko pouzupełnione, otwieramy. Na licencję, przypomnę, potrzebujemy 1950? Tak, bo tą jestem w tym momencie zainteresowany licencją. Rozbudowa 4400, no więc jeszcze troszeczkę. Natomiast tamte wydaje mi się, że w większości trafią do lodówki z tej licencji. A akurat mamy pustą lodówkę, więc jak najbardziej taka licencja nam się przyda. No bo skoro mamy niewykorzystane miejsce, to czemu by tego nie zmienić? Dobra. Tu panowie są do pomocy, wszystko na razie jest pięknie powykładane. Ochroniarz stoi, czuwa, ci już z czymś kursują. No dobra, nie chodzą. Pani sprzątająca, szkoda mi tej pani trochę starszej, jak widać. Zamiast sobie wejść do środka i tam gdzieś czekać, tak stoi na tym polu i... Dobra. No my sobie pójdziemy na mały spacer. Czy tu się coś zmieniło? Chyba nie. Tak na pierwszy rzut oka nie widzę przynajmniej niczego. Tu jest jakiś... O, jakaś oferta dla nas. Mhm. 36. Aha, nie mamy tyle nawet. No to odrzucamy. Trudno. No dobra. Tu chyba się nic nie pozmieniało od ostatniego razu. Road closed. No jest to dużo, dużo większe teraz to miasto. Przedtem była to tylko jedna ulica i to w sumie jej fragment. Tu jest to kino, czy nie? The Leninsula. Dobra. Nic tu się raczej nie pozmieniało. Także my wracamy zobaczyć, co się w naszym biznesie dzieje, bo na razie to tak za bardzo nie idzie. 469 to ile jest? 50 dolców? O, jest rabuś. Jest rabuś i jeb go w łeb. Co nam chciał ukraść? Cytryny? Dwie sztuki? A to łobuz. Dobra, czy tu jest wszystko w miarę okej? Tu jest w miarę okej.
Tu jest wszystko ok, tu pani sprząta. Kurczę, no ostatnio to tak jest w sumie, że ja jestem tu bezużyteczny, tak bardziej chodzę i pilnuję. No trzeba teraz uzbierać na tą licencję. No mam nadzieję, że z wynikiem około 3000 skończymy, 1000 pójdzie na licencję, 2000 pójdą na licencję i za 1000 się jakoś zatowaruje, bo myślę, że mam na tyle zapasów, żeby w razie czego nie kupować za bardzo tych rzeczy. O właśnie, a propos cen, które już mamy. Czy ja w ogóle coś pozmieniałem? No nie, no 10,40. Dobra, a customer is waiting, no to niech sobie czeka. Tu niczego nam nie brakuje. O, ziemniacki, srajtaśma. A mogę dorzucić, w sumie i tak nic nie robię, to... <gasps> Srajtaśmy nie ma? Czy on to wziął teraz? Ja wezmę ziemniacki. Tak, on wziął srajtaśmę. Już się bałem. No, rzucisz to tam. Kurcacek jeden nie zszedł? Nie. A jest, zszedł. O, to się pozbędziemy. Gdzieś tu był jeden. O, właśnie. Hop. O, i pani akurat teraz wzięła następnego. Nawet więcej wzięła. No to spoko. Akurat gość już uzupełnił. Piękna rzecz. Tutaj mleko w kartonie można byłoby uzupełnić. Jak najbardziej. Zapalmy tutaj światło, bo co by nie. Stać nas. Tutaj czy czegoś zaczyna brakować? No kolę mógłbym zwykłą donieść. Dobra. No powiem wam, że to gładko idzie. Teraz jest taki okres, że jesteśmy na przeczekaniu, bo no nie stać nas na jakiś zakup kolejnych, nie wiem, rozbudowy tego sklepu i tak dalej, i tak dalej. Więc no to będzie z czasem, to z czasem przyjdzie. Teraz musimy troszkę przekoczować taki czas. O, dobra, tuńczyka doniosę. Gdzie po prostu tej pracy jest trochę mniej. Co bierze? A, za drogi parmezan. No trudno. To proszę sobie wziąć mozzarellę, może jest tańsza. Okej.
No jest jak najbardziej wszystko pod kontrolą, bym powiedział. Wodę, no ten ser, ten parmezan mogę donieść w sumie. Gdzie jest ten parmezan? Gdzie on był? To jest mozzarella. Chyba że ten ziomek teraz wziął przed chwileczką parmezan. Tak. Masło jest za drogie. No pani kochana, no ciężkie czasy nastąpiły. Nie no, myślę, że do tych 3000 dobijemy, bo jeszcze mamy 2 godziny prawie do zamknięcia sklepu. Mamy 2000 prawie 300 na koncie. Klientów jeszcze jest całkiem spora ilość. No tak się zastanawiam, czy tej drugiej wagi nie kupić, zresztą on na razie ogarnia. Tamten też raczej jest... O, wszystko jest tu jakby w porządku. Pani kochana... O właśnie. Proszę, no to ładnie to działa. Tych dwóch gości tam ogarnia swoją kuwetę, nazwijmy to. Zwykły serek można byłoby dorzucić. Czy coś jeszcze tak wybitnie brakuje? No te małe jajecka. Małe jajecka. Po zmianie tych... Po rozbudowie tego magazynu teraz troszkę się nie łapie, gdzie co jest, teraz leży. Ale spokojnie, to przyjdzie z czasem. O, jakaś złodziejka? Tak jest. Ale spitala. W szpilkach dobra jest. Tutaj jest git. Nie ma kurcaka? Wyzarli całego kurcaka. No już trudno. Kolejna, dla której masło jest za drogie. No trudno. Albo dobrze, albo tanio. Jezu, co tu się podziało? Ziemniaków nie ma, starej taśmy nie ma, kurczaka nie ma. Co tu, co to się podziało? Przecież mieliśmy tego dość dużo w zapasie, a tu już widzę, że nawet w zapasie nie mamy. Ludzie kochani. Dobra, cel jest zrealizowany, jakby nie było, bo założyłem, że chciałbym mieć 3000 na koniec dnia. Tu jeszcze mamy w sumie 4 klientów. Jedna już kończy zakupy, zostawia 48. I mamy raz, dwa, trzy osoby, 4. W sumie. Albo i więcej? Skąd oni się biorą? Jeszcze weszli?
No dobrze, no powiem wam, że ja jestem zadowolony, bo następny odcinek na pewno zaczniemy od zakupu licencji. Jeszcze ktoś tu jest, jest jeszcze jedna pani. Dwie panie jeszcze są. Ta jeszcze będzie coś ważyła, ta do kasy. Ile zostawisz, paniusiu? Niezbyt dużo, z tego co widzę. Tamta się sama obsłuży, a nawet potrzebuje pomocy. Nasi kawalerowie, magazynierzy walczą dzielnie. Ta zostawi 5 dyszek, a ta stówkę. Nie mogła znaleźć starej taśmy. Widziałem, że kupiłaś starej taśmy. Wykupiłaś wszystko już. Do cna. Dobra, zobaczmy podsumowanie dnia. No, ogólnie jest ok. No i w tym miejscu z wami się pożegnam. Ja się zatowaruję tym, co mogę. No i słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia wkrótce. Cześć.